Witajcie moi drodzy, Kuba Midel, Sztuka Równowagi Finansowej. Zostały nam cztery tygodnie do wielkiej integracji trzy zero, dwudziestego czwartego października. Takie sobie postawiłem zadanie, że spotkam się osobiście z każdym z prelegentów, zaproszę go jeszcze raz oficjalnie, e, może nie na żywo, ale w waszym towarzystwie. Z każdą, każda z osób, które, która wystąpi e, na wielkiej scenie, e, oprócz Roberta Korzeniowskiego, Korzeniowskiego, naszego e, tutaj złotego mistrza olimpijskiego, ka- z każdą z tych osób coś zrobiłem, albo y, godziny rozmów, albo jakiś biznes, albo coś y, więcej. Z Mariuszem Mario Budowlańcem rok temu przez cztery dni zrobiłem metamorfozę mieszkania przy ulicy Tymienieckiego. Byliśmy ze sobą tak naprawdę od rana do wieczora i w parędziesiąt godzin udało nam się stare mieszkanie zmienić w nowe. Wynajmowane jest za chyba tysiąc osiemset do tysiąc dziewięćset złotych miesięcznie, więc nieźle. A z Mariuszem najzwyczajniej w świecie po YouTube'owemu się zaprzyjaźniłem. Winien jestem jemu książkę, o której mu wtedy mówiłem, Sztukę Równowagi i oficjalne zaproszenie na wielką integrację, na której będzie chyba jednym z gości najbardziej specjalnych, najbardziej honorowych. Mariuszu, witam Ciebie.
Siemano, cześć.
Można się przytulić po tych covidzie czy nie?
Można.
Yy, słuchaj, bardzo Ci dziękuję za przyjęcie zaproszenia. Dzięki, że wystąpisz na scenie.
No, fajnie.
Zaległy prezencik, który mam dla Ciebie.
Super, dzięki.
Bilecik później Ci dam, także bardzo dziękuję. Yy, Mariusz, mamy Ciebie od zaplecza dzisiaj.
Mhm.
Nie na budowie, nie na remoncie, nic nie robimy. Powiedz jako chyba najbardziej pokorny człowiek polskiego internetu, który zyskał trzysta pięćdziesiąt tysięcy subów, bez żadnego show, bez żadnych integracji, bez żadnych braw. Jak Ty to robisz? Jaką radę dasz młodym ludziom?
Robię, robię to, co lubię, nie? I dzielę się swoim doświadczeniem. To w zasadzie wszystko, nie? Nie mądruję się. Czyli pokazuję swoją pracę, błędy, jakie wykonuję na remontach, na budowach. No i poszło, nie? Staram się być uczciwy, no i szczery.
W imieniu, w imieniu mojego szwagra chciałem Ci bardzo podziękować, bo dzięki Twojemu kanałowi wykończył sobie samemu mieszkanie.
Mhm.
Także musisz wiedzieć, że te Twoje rady naprawdę, naprawdę działają. To są...
No to miło, nie? Od wielu osób słyszę, że właśnie ktoś znajomy, tutaj nawet sąsiad mieszka i poznał mnie, wprowadzili się jakoś niedawno i poznał mnie po tym, że yy, jego znajomi robili remont, nie?
To działa.
Pokazali gdzieś na kanale, oni poznali ten dom z zewnątrz, że to przecież nasz sąsiad chyba, nie? I tak wiesz, jakoś to poszło i tak, tak leci, nie?
Ja u szwagra byłem w domu, człowiek robił pierwszy raz y, mieszkanie, nie wiem, pięćdziesiąt pięć sześćdziesiąt metrów, zrobił wszystko samemu. Na Twoich filmach wygląda tak, jakby robiła ta profesjonalna ekipa. To, to też jest, to też jest uwaga, że wszystkiego się można nauczyć, nawet z internetu.
No to fajnie, że, że ludzie sobie radzą, nie? Dlatego staram się pokazywać te wszystkie niuanse, nie? Z bliska, co, jak, gdzie, co może nie wyjść i, i, i to jakoś się chwyta, nie? Chwyta, złapał, nie?
Mariusz, jesteśmy u Ciebie w ogrodzie. Mamy dwadzieścia siedem stopni, jesień, druga połowa września. Jaki jest Mario Budowlaniec, sorry, jaki jest Mario Budowlaniec prywatnie?
Czyli ci komar.
Prywatnie jestem,
Czy też tak spokojny, jak na filmach?
staram się, staram się, nie? Mam dwójkę dzieci małych. Dzisiaj jest, akurat na ten moment jestem w domu, bo pojechały, pojechały z mamą na konie. Jak jestem prywatnie?
Ćwiczysz, kawał byka, dużo ćwiczysz czy nie?
Ćwiczę, ćwiczę trzy razy w tygodniu, nie? Jak jest, jak znajdę tą chwilę czasu, to jest cztery. Siłownię mam, przyniosłem się właśnie przez ten COVID do domu, do warsztatu. Można powiedzieć, że zobacz, no może pokażę, nie jest bałagan.
Pokażesz nam, czy nie można zobaczyć twojej siłowni?
<laughs> Bo to jest, to jest, to jest mój, mój, mój były warsztat, w którym też na, nagrywałem filmy, nie?
Aha, aha.
Po prostu zlikwidowałem tam stół, część narzędzi, wstawiłem sprzęt. No i tak zostało, nie? Nie wiem, czy wrócę na taką siłownię stacjonarną. Zobaczę. Dobrze mi się ćwiczy w domu, wiesz czemu? Bo też włączę sobie telewizor i przy okazji oglądam jakiś serial, wiesz, przyjemny z pożytecznym i to leci, nie? No a tak to to co?
Czyli co, siła spokoju, siła spokoju i siła fizyczna.
Tak, wiesz, wstaję rano, szósta rano, o siódmej pobudka córki, żeby ją teraz zawieźć do szkoły. Tą godzinę mam taką dla siebie, nie? Na właśnie jakieś czytanie literatury duchowej albo rozwojowej, żeby coś ze sobą robić, nie? Jakaś medytacja dziesięciominutowa, woda z cytryną i solą morską na dzień dobry. <laughs> To też się zaczęło chyba razem z tym kowidem i ciągnę już te ileś miesięcy.
Mhm.
Tak dzień w dzień ta woda i cytryna jest. To też można w tych książkach zdrowotnych nieraz wyczytać, ale myślę, że coś tam, coś tam daje, nie? Śniadanko, córka do szkoły, później do sklepu jakieś zakupy, nie, żeby obiad zrobić, jeżeli tam też jest na to czas, bo czasami, bo innym razem do restauracji się pójdzie, nie, czy gdzieś do jakiegoś baru. Zakupy, no i później zaczynam coś z pracą robić, nie? Ale to ta czas tak leci, że dziewiąta, już dziewiąta jest, zaraz dziesiąta i, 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 i dwoje.
Bo masz jedno czy dwoje dzieci? Dwoje, okej.
No właśnie, tym drugim też trzeba się trochę zająć, nawet <laughs> teraz ma półtora roku, także.
To prawda. Mariusz, techniczne pytanie, techniczne pytanie. Ogląda nas sporo przedsiębiorców. Przed chwilką, przed nagrywką rozmawialiśmy, że nie przyjechałeś nawet na odbiór y, takiego mieszkania, które kończyłem z chłopakami w marcu.
Mhm.
Wszyscy byliśmy spanikowani. Tutaj chyba nie było mądrych i mądrzejszych. Nikt nie wiedział, o co chodzi. Pamiętasz lockdown, zamknięcie, zamknięte sklepy, y, puste półki. Stwierdziliśmy, że to wyszło nam na dobre.
No tak, nauczyło na pewno czegoś, trochę pokory do życia. Pierwsze, myślę, dwa, trzy tygodnie to było dużo lęku we mnie, jak i pewnie we wielu ludziach, nie?
Mhm, mhm.
O przyszłość, o przyszłość rodziny, zdrowie finansową, zabezpieczenie finansowe, czy to nie padnie, czy nie zdarzą się inne jakieś cuda. No trzeba było sobie poradzić z tym lękiem.
Mm.
Ale ludzie się przyzwyczaili, czy to minęło? Jak to oceniasz ze swojej perspektywy? Człowieka, który podobnie jak ja sporo pracuje w domu, czy no, no, nie chodzimy do pracy, nie mamy kontaktu z tak wieloma osobami.
No ja nie wiem, czy tak, tak długo dałoby się żyć w strachu i w lęku. No, wiesz, każdy obserwował, co się dzieje, szukało się nadziei i chyba jakoś doszło w miarę tak wszystko do, do, do normy, no, kiedy zauważyliśmy, że tak ludzie nie padają na ulicy wokół, nie?
Mhm.
Ja z pełnym szacunkiem dla tych, których, których ta choroba y, pogrążyła, tak rodziny i ja, ja też miałem znajomych na kwarantannie, także y, tak, no.
Ja byłem na kwarantannie dwa dni, oczywiście. Policja w domu, te rzeczy, ale
No, także, także, no ale trzeba, trzeba żyć dalej, no i tam zachować te zasady jakiegoś bezpieczeństwa, chociaż no my tu nie wiem, czy <laughs> zachowujemy na ten moment, powinniśmy stać dalej od siebie, ale nosić te maseczki w sklepach, nie no, nie kichać na siebie, no nie wiem, no zobaczymy, no.
dwadzieścia centymetrów jeszcze dokładnie.
Czas, czas i
A pod względem takim duchowym, czy nie masz wrażenia, że troszeczkę zwolniliśmy tempo, że przewartościowaliśmy pewne sprawy? Część biznesów upadła, być może jakieś tam warszawskie Wrocław, czy, czy, czy wrocławskie knajpy, restauracje, jakieś hostele, ale wydaje mi się, że dla wielu osób był to taki sygnał, że warto się zatrzymać w tym wszystkim.
no to zależy od biznesów też, nie? I w moim przypadku
Coś się zmieniło u ciebie?
no nie za bardzo, wiesz, może mówię, ten początek był, był ciężki, ale ja większość prac miałem do wykonania tutaj u siebie na posesji, które y, też na, nagrywałem na, na swój kanał. Y, także, także, no co, no, no byłem u siebie, tak?
<laughs> Jesteś spokojny jak zawsze.
Y, byłem, byłem u siebie, robiłem swoje. Y, trzeba wstać rano, zrobić sobie plan dnia. Nie zawsze ten plan y, się udaje, ale nie użalać się, nie? Nad sobą, nie?
Dokładnie, dokładnie.
To jest przede wszystkim, nie? Nie, że mam do zrobienia, Jezu, muszę jechać tam, zrobić zakupy, bo samochód się zepsuł, bo to, bo ktoś yy, zachorował. Działać po prostu i yy, szukać rozwiązań. Yy.
Dzisiaj rozmawiałem z Mariuszem Maciejewskim, zresztą jadąc do ciebie i też właśnie, kurczę, co będzie z integracją, co nie będzie. Mówię, część osób będzie się bała już zawsze. Będzie to pretekst, nie jedźmy na wakacje, nie jedźmy do pracy, nie róbmy biznesu i tak dalej. Natomiast ta część, która przywyknie do tej rzeczywistości, po prostu będzie działała, oczywiście szanując wszystkie jakieś tam wymogi sanitarne. Także słuchajcie, pierwszy raz jestem, pierwszy raz jestem u ciebie w ogrodzie, przemiło, przeładnie.
No nie ma innego wyjścia się, nie?
Tutaj Mariusz, nie wiem, coś, coś budujesz, bo to na, na kanale pokazałeś, tak?
No jest, widzowie, widzowie, co mnie oglądają, którzy mnie oglądają, to znają ten domek.
Tę konstrukcję? Aha.
Z zewnątrz jest y, praktycznie wykończony, została tylko do zrobienia podbitka. I dalej będę nagrywał filmy w środku. W środku mogę tak pokazać, nie?
Zdradzić, że dojdą tutaj meble, meble kuchenne, podłoga, wykończę płytami, sufit, żeby było ładnie, przyjemnie. To jest w sumie domek narzędziowy, ale całkiem możliwe, że tam też czasami sobie usiądę z laptopem, nie?
Mhm. Jakaś mała lodówka na piwo. <laughs> Mariusz, wiemy jak jest, słuchaj, wiemy jak jest. U mnie na kanale możesz zdradzić tutaj, że będzie lodówka również mała, y, stała. Mariusz, y, bilecik ci daję.
Super, dzięki.
Bilecik, y, Robert Korzeniowski, ty, Tomka Grzymskiego znamy, do Sławka Mentzena jadę pojutrze, także walczymy. Y, Mario, y, Mario będzie naszym gościem dwudziestego czwartego, także bardzo, bardzo serdecznie zapraszamy. Chciałbym, żebyś zdradził nam sekret autentycznie, jak przejść ze swojej pasji do tego biznesu YouTube'owego, o którym bardzo dużo młodych ludzi myśli. Wydaje mi się, że bez mediów społecznościowych dzisiaj po prostu te usługi jakiekolwiek ciężko ciągnąć. Być może nie w takim wymiarze, jak ty to robisz, trzysta pięćdziesiąt tysięcy oglądających, ale warto wyjść chyba z tej strefy komfortu i gdzieś się pokazać.
Dzięki mediom, nie? To wszystko też chyba jakoś poleciało, bo y, co trzeba mieć? Doświadczenie i wiarę, wiarę w sukces. A to wszystko te, no to mamy narzędzia, nie? Facebook, Instagram, YouTube, to są narzędzia, dzięki którym możemy się gdzieś tam wybić. Nie, nie wiem, jak, ten, jak na ten moment jest, gdy, gdy ktoś zaczyna, gdy ktoś chce zacząć taki biznes. Jeszcze jak ja zaczynałem sześć siedem lat temu, to były początki, nie? I Facebooka, Instagrama nawet chyba nie było, YouTube'a.
Mhm.
Może było łatwiej, a może i nie. No wiara, wiara, doświadczenie i trzeba...
Ale pewnie rzemiosło, pewien kunszt, pewien upór uważam, determinacja sprawiły, że naprawdę po cichu udało Ci się zrobić wielki rozgłos i, i tego Ci bardzo, bardzo gratuluję.
No,
Wiele osób napisało do nas, że fajnie, że będziesz, choćby żeby uścisnąć dłoń, żeby zrobić sobie zdjęcie, a na scenie wypytam jak mogę, jak to technicznie y, zrobić.
no to super, nie?
Także bardzo, bardzo Ci dziękuję za przyjęcie y, zaproszenia. Zapraszam Ciebie, żonę, dwudziestego czwartego i Was również y, zapraszamy na imprezę. Więcej poniżej na wielka integracja kropka p l. Dziękuję Wam, dziękuję Ci, Mariuszu.
No również dziękuję, dziękuję za wizytę i do zobaczenia.
Lecę w Polskę dalej do kolejnych prelegentów. Cześć, cześć. Trzymajcie się. Hej, hej.
No cześć.